Przedstawię Ci trzy pytania, na które koniecznie musisz sobie odpowiedzieć, jeśli chcesz zbudować dobry dla Was związek. Zapraszam serdecznie. Eee, kochani, sytuacja wygląda tak, że przychodzą do mnie pary, no i próbujemy coś razem skleić, to znaczy ja z nimi w ich związku. I jakby rozumiem, że jest taka potrzeba na świecie, żeby zacząć mówić o tym głośno, czyli dlaczego nie działa, dlaczego jest tak, że nie działa i zaczniemy od początku. Pewnie zrobi się z tego jakaś seria filmików o związkach, ale pierwsza podstawowa rzecz jest taka, żebyście odpowiedzieli sobie na trzy pytania. I pierwsze pytanie brzmi, czy ja i mój wybranek, moja wybranka mamy te same cele? To jest bardzo ważne, dlatego że nawet jeżeli jesteście zachwyceni sobą e, fizycznie i nawet jeżeli te randki są wspaniałe i tak dalej, ale na przykład jedno z Was chce mieć e, dom, psa, kredyt na trzydzieści lat i trójkę dzieci, a drugie z Was chce e, kupić kampera i jeździć po świecie, to będzie ciężko to pogodzić, słuchajcie, tak? Oczywiście nie mówimy tutaj, wiecie, o, o tym, że nie można się zmienić dla drugiej osoby i tak dalej, no ale jednak, kurczę, jak ty chcesz mieć dom i psa a, i dzieci, a on chce jeździć po świecie kamperem, to naprawdę to będzie ciężkie. I to samo tutaj, dogadajcie się ze sobą w sprawach religii. Dla kogo to jest jak ważne, kto chce chodzić do kościoła, kto nie chce, kto jest buddystą, kto nie jest, co będzie z waszymi dziećmi, jeśli jedno z was jest buddystą, a drugie jest na przykład katolikiem, e, czy, czy dzieci będziecie prowadzać na, na te sakramenty i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważne, żeby to ustalić, dlatego że jak tego nie ustalicie na początku, no to po tym jak już przeminie ta chemia i te hormony i, i, i mimo, że w sypialni będzie wspaniale, to gdzieś tam na życie będzie różnie, no to i tak wiecie, robi się, e, robi się problem, nie? E, I warto jest to ustalić, zanim jeszcze podejmiecie taką decyzję, że próbujecie, że budujecie. Wiecie, jeżeli ustalicie w tym punkcie pierwszym, czyli w punkcie, że macie różne cele, że każdy z Was chce czegoś innego, no to po prostu spotykacie ze, się ze sobą tak długo, jak jest to możliwe, jak macie czas, jak macie ochotę i tak dalej, ale w pewnym momencie po prostu zwyczajnie każdy z Was idzie w swoją stronę. No i co? I okej, nie?
I wtedy, jak ustalicie to na początku, to nie będzie tego wielkiego załamania po, tak? Nikt nie będzie czuł się oszukany, nikt nie będzie czuł się, wiecie, nie będziecie przeżywać tych całych ludzkich dramatów, no bo od początku będzie wiadomo, że ktoś chce czegoś innego, tak? I ty będziesz miał wtedy wybór, czy zmieniasz się te, dla, dla tej osoby i super, i właśnie rezygnujesz z tego psa i tego kredytu na trzydzieści lat i jednak będziesz jeździł tym kamperem i będzie super. E, może tak być, dlaczego nie? Może tak być, ale może też tak nie być. Tak? Ale jeżeli tego nie ustalicie ze sobą, nie ustalicie, jakie macie cele, nie ustalicie, jak, jaki macie pomysł na to życie, no to będzie, będzie bardzo trudno później się dogadać, bo może się wydarzyć, że rzeczywiście gdzieś po drodze się spotkacie, że macie jednak wspólne cele. No ale wiecie, no kurczę, ja to Wam mówię, to się wydaje banalne, ale do mnie przychodzą pary po ośmiu, dziesięciu, piętnastu latach bycia razem i nagle się okazuje, że oni się nie znają. I że cały czas on miał wyobrażenie o niej, że ona zacznie robić to, ona miała wyobrażenie o nim, że on zacznie robić to i że tak powiem, pff, nic z tego nie wynika. I pary są w wielkiej frustracji, tak? I piętnaście lat żyją w wielkiej frustracji. Okej, drugi punkt to wspólne zainteresowania. I oczywiście e, bardzo fajnie, jak budujecie już razem tą, tą wspólną rzeczywistość i każdy z Was ma jednak jakieś swoje zainteresowania, ale też bardzo ważne jest to, żeby mieć zainteresowania jakieś wspólne, czyli żeby był ten element wspólnego spędzania czasu, tak? Bo może być tak, że Twój partner uwielbia w dni wolne wziąć sobie czteropak, pojechać nad wodę i po prostu posiedzieć, a ciebie szlag trafia, bo jesteś energetyczna, bo nie podoba ci się to, że, że nie, nie podoba ci się taka forma spędzania wolnego czasu i naprawdę będą problemy wtedy. Dlatego, że on będzie oczekiwał, że ty będziesz z nim leżała w, przy tym czteropaku, a ona, a ty będziesz chciała, czy odwrotnie, a ty będziesz chciała, nie wiem, pójść pograć w siatkówkę plażową, czy czy no nie wiem, pojeździć na rowerkach wodnych, czy inne rzeczy. Dlatego tutaj warto jest to ustalić, kto ma jakie zainteresowania i kto jak lubi spędzać czas. I o ile e, to jest bardzo ważne, żeby mieć gdzieś e, punkt jakiś swój w momencie, jak pary pracują razem. Ja, mia, ja z moim mężem e, pracowaliśmy razem przez e, długi czas, prowadziliśmy razem firmę I jak ja mogłam sobie sama pojechać na moje ukochane kursy medytacji, to to było dla mnie jak oddech, nie? Jak po prostu ja łapałam tam oddech. I, i, i polecam, każdemu z Was polecam, że jak spędzacie dużo czasu razem, to żeby gdzieś tam mieć, nie wiem, no ja na przykład mam też taką grupę swoich przyjaciółek z podstawówki jeszcze. Pozdrawiam w ogóle, jeżeli oglądają ten filmik. I dla nas to jest bardzo fajne, po prostu raz na jakiś czas się spotkać. Nasi, my nie znamy swoich mężów, nie znamy swoich dzieci, nie znamy swoich partnerów, czyli wiecie, po prostu odpalamy się i jesteśmy takie, jak byłyśmy w podstawówce i, i teraz możemy legalniej kupić niektóre rzeczy niż kiedyś, więc jest jeszcze fajniej. No ale jakby nie idziemy w tą stronę, żeby poznawać całe swoje rodziny, tylko idziemy w tą stronę, że to jest czas tylko dla nas. Też bardzo fajne. Polecam w ogóle spotkanie z przyjaciółmi z podstawówki czy z liceum, to są takie, bo ja jeszcze jestem za, za tych czasów, kiedy nie było gimnazjum, więc ja mam przyjaciół tylko z podstawówki i z liceum i ze studiów. No i oczywiście fajnie jest, jak Ty masz taką, taką opcję i partner ma taką opcję. To jest ekstra wtedy, nie? Także żebyście pamiętali o tym, że, że tutaj porówno, tak? Jeżeli Ty jeździsz, jedziesz raz na jakiś czas, nie wiem, na Majorkę ze swoją przyjaciółką, bo macie taki pomysł na siebie, no to ekstra, tylko to samo dajemy też partnerowi, nie? Pamiętacie sobie o tym, że, że ta zasada sprawiedliwości w związku. Czyli mamy drugi punkt, czyli wspólne zainteresowania. To może jeszcze ciut dwa słowa, dwa słowa na ten temat wspólne, bo na razie się roz, rozmarzyłam o tym, jakby było fajnie się spotkać z przyjaciółkami z podstawówki. Ale e, warto jest też mieć taką wspólną, e, coś, co będziecie razem tworzyć, tak? To może być, nie wiem, że kupicie sobie auto i będziecie je wspólnie remontować, możecie wspólnie zbierać znaczki, możecie wspólnie lubić spacery. My na przykład tak robimy, ponieważ ja mam nienormowany <laughs> czas pracy i pracuję i rano, i w południe, i wieczorem i czasami zdarza się, że mam na przykład dwie godziny wolne w ciągu dnia i ja na przykład wtedy bardzo lubię pojechać z moim partnerem na spacer, tak? I i po prostu wyłączyć na chwilę telefon i, i tak w ciągu dnia zrobić sobie taki spacer i, i oboje to lubimy, tak? No mała rzecz, ale bardzo fajna i, i bardzo nas łączy. E, także znajdźcie też to, co będziecie mogli razem tworzyć. Ja specjalnie tutaj kładę nacisk na to tworzyć, bo i to zwłaszcza w związkach, w których nie macie wspólnych dzieci, bo wtedy jest bardzo trudno, zdarza się bardzo trudno wybudować jakąkolwiek taką głębszą więź, no bo nie ma tego, tego co łączy, czyli nie ma wspólnych dzieci, tak? Eee, Tak, no dzieci nas łączą w taki wybitny sposób, tak? No u nas na przykład jest tak, że nie mamy wspólnych dzieci, ale mamy wspólne koty. I to też jest bardzo fajne, że, że możemy się wspólnie opiekować zwierzętami. Także, także coś takiego, co będziecie wspólnie tworzyć i za co będziecie wspólnie odpowiedzialni. Bo wiecie, te czasy to są takie trochę, że nam się poprzewracało, nie? Że, że teraz jest tak, że kobieta zarabia, że mężczyzna na przykład wprowadza się do kobiety i tak dalej, i tak dalej. No i to z jednej strony to jest bardzo fajne, z drugiej strony no może trochę pomieszać spraw, nie? Także, e, także to, to jest do przemyślenia. Ja tak sobie patrzę na podłogę, ponieważ ja tu mam ściągę oczywiście. I trzecia rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę budując związek, to jest kasa i seks. Nic tak nie łączy ludzi jak wspólna sypialnia. I podobno jest, są też badania, że, że pary, które nie mają wspólnej polityki finansowej, też, też jakby trudno jest im być, to, to jest trudniejszy związek. Natomiast z drugiej strony patrząc na to, no wspólne pieniądze to już jest do dogadania między wami. Natomiast e, warto jest się dogadać w tych pozostałych tematach, czyli w waszej intymności. Jeżeli chodzi o pieniądze, to też się dogadać, żeby czy każdy z was ma swoje. Jakby to są w ogóle może banalne rzeczy, ale wiecie, że ja je dostaję na sesjach te pytania, że wchodzę w kim, z kimś w związek, na przykład ja mam trójkę dzieci i wchodzę teraz w, z kimś w związek i jak to w ogóle ma wyglądać? No bo jak tworzyłam tą rodzinę z ojcem tych dzieci, no to wszystko było jakby jasne, mamy wspólne dzieci i tak dalej, a co się wydarza teraz? Jak dzieci mają ojca, a jak ja mam partnera, to jak ten partner powinien finansowo na przykład względem ty, tego dziecka mojego, jak, jak on ma się zachowywać? To, to naprawdę, słuchajcie, to są tak ważne szczegóły, które potrafią wywalić bardzo dobry związek. Naprawdę, i później jest lament, płacz, ja go tak kochałam, on mnie tak kochał, no ale nie mogliśmy się dogadać, bo każdy z nas chciał czegoś innego. I ja przez cały rok robiłam wszystko, co mogłam, a tu później się okazało. I naprawdę to jest trudne. I ja mam takie sytuacje w sesji, że, że, że ktoś tam czuje się wręcz oszukany. No i oszukany, no bo nie rozmawialiście, bo nie ustaliliście różnych rzeczy. Bo to, że on ci na początku związku powiedział różne tam rzeczy, to, to jeszcze weryfikuj, bo to jest też tak, że co jakiś czas nam się poglądy zmieniają. Ja na przykład się tak zmieniłam, że e, zaproponowałam mojemu mężowi, że się rozwiedziemy, bo już byliśmy, że jak ja wychodziłam za niego za mąż, to byłam całkowicie zakochana i w ogóle był moim całym światem. E, mamy razem wspólne dziecko, więc to nas połączyło. Myśmy mieli pasję, mieli różne rzeczy, ale w pewnym momencie ja się tak bardzo zmieniłam, tak bardzo poszłam w inną stronę, że musieliśmy się rozstać, bo właśnie już nie było tego elementu wspólnego spędzania czasu.
Razem na przykład, tak? To, to już nie, nie cieszyło tak jak kiedyś i tak dalej. No ale o rozstaniach to może nie będziemy dzisiaj mówić, bo ja mam pomarańczową bluzkę, a na rozstania <laughs> założę czarną. <laughs> Nie, żartuję oczywiście, ale, ale nie, dzisiaj nie, tematem nie są rozstania. W związku z tym, kochani, kończąc, trzy punkty. Jeszcze raz je przypomnę na koniec. Pierwsze to są wspólne cele, drugie to są wspólne zainteresowania i spędzanie czasu razem wolnego i trzecia rzecz to jest kasa i seks. To, co powinno Was połączyć, w sensie powinniście to ustalić ze sobą. Na sam koniec powiem Wam jeszcze, że jak byłam na jakimś tam etapie mojego życia, to zastanawiałam się, jak ułożyć mój związek i wtedy wraz z moją przyjaciółką, która jest jedynką numerologiczną, więc jest niesamowicie twórcza i wymyśliłyśmy chyba trzydzieści parę punktów, które trzeba ustalić na, na kolacji, której celem jest ustalić, co dalej ze związkiem. To chyba trzydzieści albo czterdzieści punktów nam wyszło, także jak odnajdę tą listę, to może <laughs> powoli będę się nią dzielić, bo, bo naprawdę myśmy wtedy zrobiły kawał dobrej roboty, że, że myśmy to wymyśliły. No szkoda, żeby się zmarnowało. Dobrze, kochani, subskrybujcie, lajkujcie, na Facebooku mamy grupę, tam się dzieją fajne rzeczy. Poza tym bądźcie na bieżąco z tym, co robię, bo może któryś mój projekt Cię zainteresuje, bo wiecie, to jest takie smutne, jak ja robię kurs i on się wyprzedaje i później dostaję mail od ludzi, ja nie zdążyłem u Ciebie kupić kursu, kiedy będzie następny? A ja mówię, nie no, następny to będzie za pół roku na przykład, nie? A, no to weź mnie tam wepchnij. A ja mówię, no nie mogę, bo kurs się już zaczął, albo jakiś tam projekt się zaczął i tak dalej. Więc żeby tak nie było, to bądźcie na bieżąco z tym, co robię, bo, bo może akurat moja oferta jest dla Ciebie. Ściskam Was mocno. Pamiętajcie o trzech kluczowych punktach i widzimy się niedługo. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie i będzie fajnie.